Hare Krishna. Przepraszam, że za przerwanie. Bhaktowie zadzwonili mi. Bardzo przepraszam. Skończę ten rozdział, tak? 26 rozdział Wspanialy Kryszna. Tak? Ostatni werset 25, który zaczęliśmy czytać. Tak. Gdzie było powiedziane, że Indra rozgniewał się z powodu przerwania ofiary i w rezultacie sprawił, że na Gokulów spadli deszcz i grad, którym towarzyszyli pioruny i silny wiatr. Wszystko to przyczyniło się do wielkiego cierpienia tamtejszych pasterzy i zwierząt. Tak, Prem Hari Prabhu, pozdrawiam Cię z urodzeniem, narodziny, jak to mówi się po polsku. Pozdrawiam. Happy birthday to you, Hare Krishna to you. Dziękuję Ci bardzo, że jesteś, że pomagasz mi w moim służeniu dla Wajsznawów. Bardzo Ci dziękuję. Gdy Pan Kryszna z natury zawsze pełen współczucia ujrzał stan tych, dla których był jedynym schronieniem, uśmiechnął się szeroko i podniósł jedną ręką wzgórze Govardhan, tak jak małe dziecko podnosi grzyba, by się nim pobawić. Trzymając uniesione w ten sposób wzgórze, ochronił społeczność pasterzy. Niech on, Govinda Pan, krów oraz niszczyciel fałszywej dumy Indry, będzie z nas zadowolony. Tak, w znaczeniu już czytaliśmy, jeszcze raz powtórzymy, że słowo Indra znaczy pan lub król i z tego powodu Krishna jest w tym wersecie znacząco nazywany Indro Gavam, panem krów, i w rzeczywistości jest on prawdziwym Indrą, prawdziwym władcą, a półbogowie są jedynie jego sługami, reprezentując jego najwyższą wolę. Z tego i poprzedniego wersetu tego rozdziału wynika, że podniesienie wzgórza Govardhana przez Pana Krishna zrobiło niemałe wrażenie na prostych pasterzach z Vrindavany, którzy stale przypominali sobie o tym wyczynie. Z pewnością każdy, kto trzeźwo i obiektywnie rozważy czyny młodego Kryszny, podporządkuje mu się i stanie się jego wiecznym wielbicielem w miłosnej służbie oddania. Jest to racjonalną konkluzją, do której należy dojść do przeczytaniu tego rozdziału. W ten sposób pokorni słudzy Sri Srimad Bhaktivedanta Swamiego Prabhupady kończą objaśnienie do 26 rozdziału 10 księgi Śrimad Bhagavatam zatytułowanego Wspanialy Kryszna.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Tak. Dziękuję wspaniałemu Premhari Prabhu. I jutro już będziemy czytać rozdział 27. Pan Indra i Matka Surabhi ofiarują modlitwy. Bardzo pięknie. I potem jeszcze będzie 28 rozdział. Krishna ratuje Nanda Maharaja z siedziby Waruny. I wtedy przejdziemy do czytania Krishna, Najwyższy Pan Boga, Krishna Supreme Personality of Godhead. Rozdział będzie już 29 stamtąd. Hare Krishna. Dobranoc i słodkich snów. Hare Krishna.